Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Brawl Starsy. No i sobie te misje nabijamy, bo no, poza odcinkiem kupiłem karnet. No i chcę dobić na tego R T. No więc yy, ten. Mam misję na Otisie, że mam pięćset żetonów dostać. No więc gramy na solo. Dobra, solo. Co to jest za mapa? Dobra, jest spoko chyba. Ja czekam na mapę idealną dla kruka, <clears throat> bo wbijam dwudziestą piątą, a mam już dwudziestą czwartą. Dobra, więc... Dobra, o nie, lagi. Mam jeszcze taką emotkę kupiłem. Zapomniałem. No i S. Tak to powinno wyglądać. Dobrze sobie gramy. Dobra. Wyjaśniony. Mega jest ładna ta emotka z Mortisem S K Win. Opłacało się ją kupić. S. Widzicie, mamy to. Jeszcze raz gramy. Spoko, dzisiaj będzie jeden odcinek. Wczoraj był jeszcze jeden, więc polecam oglądnąć. Mam nadzieję, że się spodoba. Zostawcie łapkę w górę i subika. A zrobimy dobry specjal na trzydzieści subów. <clears throat> Nie wiem, co zrobimy na trzydzieści subów, no ale coś zrobimy mocnego na pewno. Dobra, dawaj tam.
Ej, no dobra. Nie mamy. No, plus dwanaście. Gramy tutaj. Na tych, gdzie się pucharków nie, nie zdobywa. Są losowe mapy chyba. Nie wiem. Nie, chyba nie ma. Zobaczmy, co to będzie za mapa. Będzie jakaś badziewna, to nie gramy tego. Oj, oj, fajna. Akurat mogę przyznać, że fajna. Ja idę na środek. Ech. Dobra, gramy jeszcze raz. Ale tutaj pucharków się nie ten. Opady pięćdziesiąt ten. Zresztą nie fajnie. Że to będzie ostatnia rundka z tego odcinka. Przepraszam, że tak was <clears throat> tak krótko gadam. Niestety to będzie koniec tego zestawienia. No więc ja się z wami żegnam, więc pa pa.